Witam Cię serdecznie na mojej platformie Team Pawlicka. W tym filmie pokażę Ci, co tutaj znajdziesz i jak to wszystko działa. Subskrybując, masz dostęp do wszystkich moich produktów w cenie. Dostęp do całej mojej bazy przepisów z możliwością pobrania aplikacji, co ułatwi Ci codzienne gotowanie i monitorowanie Twoich postępów. Treningi domowe, które zrealizujesz w dowolnej dla Ciebie porze. Są podzielone stopniem zaawansowania i oznaczone partiami ciała. Dodatkowo na platformie będą odbywały się live'y treningowe. Twoje ulubione wyzwania w cenie platformy. Korzystając z platformy masz dostęp do wyzwań, które organizuję. Wyzwania odchudzające, treningowe, wszystko w jednym miejscu. Na platformie będą odbywały się również szkolenia dotyczące zdrowego stylu życia, suplementacji, analiz wyników badań czy tematyczne szkolenia związane z różnymi problemami zdrowotnymi. Sama decydujesz, na jaki okres chcesz dołączyć. Masz możliwość dołączyć na miesiąc, trzy miesiące, sześć miesięcy. Im dłuższa subskrypcja, tym najbardziej korzystna cena. Masz szansę dołączyć już za mniej niż trzy złote dziennie. Subskrypcja jest odnawialna, ale możesz anulować ją w dowolnym momencie. Jeśli masz pytania, napisz do mnie. Pomogę Tobie w dołączeniu. Do zobaczenia na platformie. To Twoja kompleksowa pomoc w osiągnięciu pięknej i zdrowej sylwetki.